Płaszcze wielbłąda, zobaczcie. Kosztuje on 6000 dirhamów, czyli jakieś 8000 złotych albo jakieś 1700 dolarów. Wróciliśmy do cudownego Al Ain, miasta oaz i zabytkowych fortów. Przed wami Al-Katara Suk, czyli targ zbudowany z tradycyjnych materiałów z ziemi. O, zobaczcie. Oto Al-Katara Fort. Stary fort zbudowany z ziemi, który uległ erozji i teraz jest w remoncie, jest odnawiany. No, a z czego oczywiście oazy palmowej Al-Katara. Widać tutaj palmy bezpośrednio przy forcie. A tam w tle, zobaczcie, jest nowy fort Al-Katara, wybudowany w latach 90. już. Jesteśmy w Centrum Sztuki Al-Katara. W Centrum Sztuki Al-Katara znajduje się kilka studiów, w których tworzą artyści lokalni, tak jak pani tutaj maluje obraz. A teraz przejdźmy dalej. O, zaraz zobaczycie niespodzianka. Tutaj Centrum Sztuki, ojej. A tutaj fort. Fort Al-Katara. Co prawda to jest ten nowy wybudowany w latach 90. Choć miejsce to nazywa się popularnie Al-Katara Fort, to jego formalna, pełna nazwa to Bait bin Ati Al-Darmaki. A teraz jesteśmy w jego piwnicy archeologicznej, Katara Archaeological Basement. Można tu zobaczyć ceramikę Jeszcze z okresu sprzed naszej ery. O, tutaj figurka lwa, która liczy sobie 2600 do 3100 lat. A tutaj najstarsze pozostałości po zabudowaniach, które tutaj niegdyś były, bo sam fort, jak wiecie, powstał dopiero w latach 90. Tu można zobaczyć miejsce po dawnych zbiornikach z okresu właśnie 1100 do 600 przed naszą erą. Zwiedzamy kolejne zabytkowe forty w Al Ain. Przed wami fort Bin Hamuda. Niestety wygląda na to, że będzie zamknięty. Fort oczywiście strzegł w dawnych czasach oazy palmowej. Oto ona. Ale rosną tutaj też warzywa. O, zobaczcie, dynie, a tamto to chyba pomidory. Dziś zaczynamy od Al-Daramika Tower, wieży strażniczej, która strzegła oazy Al-Darmaki. Dzisiaj udało nam się wejść do środka fortu Bin Hamuda, który wczoraj oglądaliśmy tylko z zewnątrz. Tutaj na jego dziedzińcu widać, jaką funkcję pełnił w przeszłości. Oczywiście strzegł oazy palmowej, która wyrasta prosto za jego murami. Kilkadziesiąt metrów od wieży strażniczej znajdują się ruiny tradycyjnego domostwa zbudowanego z ziemi. Jak widać, budownictwo oparte na ziemi jest w regionie Al Ain bardzo popularne.
Jesteśmy na szczycie fortu Bin Hamuda. Tutaj w dawnych czasach wartownicy wypatrywali potencjalnego wroga, który mógłby najechać oazę palmową. Widok stąd jest bardzo malowniczy, chociaż jest już po zmierzchu, a muezin przed chwilą nawoływał na wieczorną modlitwę. Ponownie jesteśmy w oazie Jimmy i kontynuujemy zwiedzanie historycznych budynków wzniesionych z ziemi. Oto ruiny meczetu Bin Hazam al-Daheri. O, zobaczcie, oczywiście użyto ziemi do budowy tej świątyni, tego meczetu, tak? A oprócz tego są tutaj ruiny domu Bin Jabr al-Suwaiti. I te budynki mają około 150 lat. Oto wieża strażnicza, a Sheikh Ahmed bin Helal al-Dahiri. To Sheikh Ahmed bin Helal al-Dahiri House albo Fort. Cudowny, historyczny fort, który niestety jest zamknięty na 4 spusty. Jest tam numer telefonu podany, zadzwoniliśmy tam, a tam odebrali jacyś niekompetentni ludzie, którzy nawet nie mówili po angielsku. No i wygląda na to, że tego fortu wewnątrz niestety nie zwiedzimy, a szkoda. Oto Al-Jimmy Fort, jak jego nazwa wskazuje, strzegł on oazy Al-Jimmy przed potencjalnym wrogiem.
Niestety Al-Jimi Fort jest zamknięty. Można tu wejść w sposób ekstremalny, ale ponieważ obydwoje jesteśmy łamagami, nie wejdziemy tu. <laughs> Oto Al-Murabba Fort. Kolejny cudowny fort, który niestety jest zamknięty i znajduje się w remoncie. Fort ten został zbudowany w połowie XX wieku na polecenie szejka Zajeda. Zobaczcie, Fort Murabba jest w remoncie. Widać rusztowania. Także niestety to trzeci z rzędu fort, którego nie zwiedzimy. Dzisiaj mamy w planach zwiedzić 3 forty. Oto pierwszy z nich, Al-Murabba Fort. Cudowny, zabytkowy fort w centrum Al Ain, który niestety jest zamknięty z uwagi na trwający remont. Oto drugi fort, Sultan bin Zayed Fort, który leży na granicy oazy Al Ain. Jest on również w remoncie, ale na szczęście można zwiedzić go w środku. Zaraz wyjdziemy na wieżę strażniczą, skąd będzie się rozpościerał widok na 147 tysięcy palm daktylowych. Jednak nie zdecydowaliśmy się, by wyjść na górę ze względu na to, że jest tu zbyt ekstremalnie. Zobaczcie na tę drabinkę. Zobaczcie, tutaj swoją siedzibę miało Muzeum Narodowe Al Ain, ale niestety jest ono zamknięte na 4 spusty i nie widać, jakoby tam jakiekolwiek eksponaty muzealne miały pozostawać. Jesteśmy teraz przed Mezyad Fort. To największy fort w okolicach czy w regionie Al Ain i leży on już przy samej granicy z Omanem, ale niestety jest to kolejny fort, który jest zamknięty, niedostępny dla turystów. O, tutaj zobaczcie, jest drut kolczasty i nie da się do niego wejść w żaden sposób. Szkoda.
Chcieliśmy zwiedzić wszystkie zabytkowe forty w Al Ain, ale niestety wiele z nich jest zamkniętych, tak jak ten oto cudowny Al Rumaila Fort, który nawet nie jest w remoncie, a mimo to jest zamknięty na 4 spusty. Wielka szkoda. Jesteśmy w oazie Hili. To już nasza czwarta oaza palmowa zwiedzona w Al Ain po oazach Al-Katara, Al-Jimi i głównej oazie Al Ain. Oto wieża strażnicza Hili. Niestety jest zamknięta. Natomiast jej położenie tuż na skraju oazy palmowej Hili pokazuje, jaką funkcję pełniła w przeszłości, a mianowicie strzegła mieszkańców tej oazy przed potencjalnym wrogiem. Teraz jesteśmy na północnym krańcu oazy palmowej Hili. I także tutaj znajdują się dwie historyczne wieże strażnicze, które niegdyś strzegły oazy. A obok nas autobusy szkolne. I zobaczcie, żółte autobusy szkolne czterech azjatyckich marek. Daewoo, Korea Południowa, Mitsubishi, Japonia, Hyundai, Korea Południowa. O, Toyota, Japonia. Chyba nie do końca szanują tu turystów, bo każdy fort i wieża strażnicza dzisiaj są zamknięte na 4 spusty, mimo że wcale nie są w remoncie. Znowu wieża strażnicza Hili zamknięta na 4 spusty. Oto Hili Fort. Wygląda na to, że ten fort będzie otwarty. Super. Hili Fort leży u progu czy na granicy Hili Oasis.
Zwróćcie uwagę na materiały, których użyto do budowy tego fortu. To oczywiście tradycyjne materiały, jakie, o, tu zobaczcie, jakie są używane w regionie Zatoki Perskiej, czyli ziemia, błoto, tak, i suszone liście palmowe. Dziś wybraliśmy się na wycieczkę do cudownego fortu Sedża. Sedża Fort leży jakieś 30 km za Al Ain, już na pustyni, przy granicy z Omanem. Zobaczcie, ta siatka to jest już granica Zjednoczonych Emiratów z Omanem. Niestety coraz szybciej zachodzi słońce. O, zobaczcie, już zachodzi, choć jest dopiero 17:35. Słońce zachodzi nad oazą palmową, która tutaj wyrasta po środku piasków pustyni. To oczywiście pokazuje tradycyjną rolę, jaką pełnił ten fort w przeszłości, czyli strzegł mieszkańców oazy Sedża przed potencjalnym wrogiem. Hili Fort to jedyny fort, który udało się nam dzisiaj zwiedzić wewnątrz. Jesteśmy w tej chwili na górze, skąd rozpościera się ładny widok na całą oazę palmową Hili. Dotarliśmy do ostatniego już fortu w regionie Al Ain, mianowicie Al Anka. Dokładnie jest to, rzecz biorąc, jest to Muraba. A co to jest Muraba? To jest tak naprawdę ufortyfikowany dom na planie kwadratu. I pochodzi on z 1800, no z XIX wieku, połowy XIX wieku i przypisuje się jego budowę szejkowi Sajedowi bin Tahnunowi. Jesteśmy w środku fortu, czy też muraby. No i zobaczcie, oczywiście budownictwo tradycyjne z błota i liści palmowych. Niestety fort jest częściowo w remoncie i nie możemy wejść na szczyt, na wieżę. Szkoda. Dzisiaj kontynuujemy zwiedzanie oaz w Al Ain. Oto Al-Muaiji Oasis.
Jedna z najmniej spektakularnych oaz palmowych. Jest też najmniejsza, dlatego że rośnie tutaj jedynie 20 tysięcy palm daktylowych. No i widać też tu wiele niewykorzystanych połaci ziemi porośniętych zwykłą trawą. To się wytnie. Oto brama do oazy Mutaret. Zobaczymy, co czeka nas wewnątrz. Zobaczcie, daktyle się suszą. W całej oazie można znaleźć takie oto ostrzeżenia przed pryskaniem pestycydami, które trwa w oazie Al-Mutareb. No, trzeba przyznać, że nie jest to zbyt ekologiczne. Na skraju oazy Mutareb leży dom szejka Manea bin Mohamed bin Manea al-Daheri. To tradycyjny dom zbudowany z ziemi. Niestety zostały z niego tylko ruiny, ruiny kilku ścian. Oto ruiny domu szejka Suror bin Sultan bin Mohamed al-Daheri. Oczywiście zbudowanego z ziemi. Tyle po nim pozostało. Ruiny te leżą na skraju oazy palmowej Al-Mutareb. Zobaczcie, to drzewo przy głównej ulicy Beledie Street w Al Ain zakończyło niestety swój naturalny żywot, ale dalej pełni przydatną funkcję. Mianowicie ulokowano tutaj domki dla ptaków, w którym te mogą uwić gniazda.
Przyjechaliśmy dzisiaj na tradycyjny targ wielbłądów Al Ain. Jest to miejsce nietypowe, trochę różniące się od atrakcji, które zwiedzamy na co dzień, ale postanowiliśmy zobaczyć, jak to się odbywa, bo w tym miejscu handel wielbłądami trwa niezmiennie w tradycyjnej formie, tak jak przed dekadami czy stuleciami. Płaszcze wielbłąda, zobaczcie. Kosztuje on 6000 dirhamów, czyli jakieś 8000 złotych, albo jakieś 1700 dolarów. <laughs> Ale mięciusi, milusi taki do głaskania. <laughs>
Tutaj mamy jednoroczne wielbłądy wyścigowe. Biorą udział w wyścigach, które odbywają się 20 km od Al Ain.
Na targu wielbłądów Al Ain są przedstawiciele różnych narodowości. Są tu wielbłądy oczywiście ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich, Sudanu czy Arabii Saudyjskiej. Te są nietypowe, bo w czarnym kolorze, czy takim ciemnobrązowym i właśnie pochodzą z Arabii Saudyjskiej. Ale to jest... W targu w Al Ain sprzedaje się nie tylko wielbłądy, ale również inne gatunki zwierząt. O, tak jak tutaj kozy i owce. Oto Bidaa Bint Saud albo Garn Bint Saud, czyli takie wzgórze, które wyrasta spośród wydm pustynnych, jakieś 20 km na północ od Al Ain. To niesamowite stanowisko archeologiczne, bo znaleziono tu grobowce z epoki brązów, z okresu pomiędzy 3000 a 1000 lat przed naszą erą. Ponadto odnaleziono tu dwa zabytkowe systemy falacz, bo tam z drugiej strony tego wzgórza jest oaza palmowa. I odnaleziono tu szczątki wielbłądów. To oznacza, że już w tamtym czasie, w epoce brązu, wielbłąd był wykorzystywany jako zwierzę gospodarskie. No ale największym rozczarowaniem jest to, że miejsce to jest zamknięte na 4 spusty i nie można tego zwiedzić. Bardzo to przykre, zwłaszcza że Bidaa Bint Saud, słuchajcie, jest sklasyfikowane na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO jako jedno miejsce w Al Ain razem z oazami, grobowcem Hili i, proszę ja was, tymi grobowcami ulami Dżebel Hafit, w których będziemy wkrótce. No, ale jest na liście UNESCO, a wzięli i zamknęli na 4 spusty. Bardzo nieładnie. Salam alejkum. Udało nam się dotrzeć do grobowców położonych w stanowisku archeologicznym Bidaa Bint Saud. Tak jak mówiłem, pochodzą one z epoki brązu, a z roku między 1000 a 3000 przed naszą erą. Dziś wróciliśmy do Bidaa Bint Saud, żeby kontynuować zwiedzanie grobowców z czasów neolitycznych. Na szczycie wzgórza Garn Bint Saud czekała na nas niespodzianka, odrestaurowane grobowce. A zobaczcie z drugiej strony, jaki piękny zachód słońca. Z powrotem. Teraz idziemy na szczyt wzgórza Garni Bint Saud. No i stąd rozpościera się ładny widok na pustynię, wydmy pustynne, które koło Al Ain są w takim bardziej pomarańczowym odcieniu, w przeciwieństwie do wydm koło Dubaju, które są białawe. I dodatkowo jest teraz Magic Hour, zachodzi słońce, także jest tu dość malowniczo. Ze szczytu wzgórza Garn Bint Saud rozpościera się widok, który tłumaczy nam, dlaczego neolityczny człowiek osiadł akurat tu. Ano dlatego, że prawdopodobnie występują tu źródła wody, Z racji tego, że jest tu dużo palm, znajduje się tu oaza palmowa. I dlatego na terenach pustynnych pierwotny człowiek osiadał tam, gdzie były źródła życiodajnej wody.